Dzień dobry, witam Was wszystkich serdecznie. Z tej strony Piotr Nowosielski z Just Join IT w kolejnej naszej audycji, a moim gościem specjalnym jest Tadeusz Kuropatwiński, prezes Goldenline. Cześć, Tadek.
Cześć Piotr.
Bardzo miło mi jest gościć Ciebie u nas w naszym wirtualnym studio. Szczególnie jest to bliskie mojemu sercu, ponieważ działamy w jednej branży, działamy w branży rekrutacji online. Także jestem ciekaw, jak Ty widzisz te obecne zmiany, które mają miejsce na rynku pracy i tą zmianę delikatnie z rynku pracownika na rynek pracodawcy. Wiem, że Goldenline od zawsze utożsamiany był właśnie ze społecznością i zastanawiam się, jak ta społeczność bardzo duża na GL-u obecnie się zachowuje.
Cześć, dzięki Piotr w ogóle za zaproszenie. To też bardzo miłe. Pozdrawiam wszystkich słuchaczy Just Join IT Talks. Miło tu z wami być. Wiesz, to jest dobre pytanie. No to są takie bardzo ciekawe i wymagające czasy i rzeczywiście ta nasza tożsamość społecznościowa Goldena sprawia, że my jesteśmy dość blisko, bardzo blisko ludzi, tak, bardzo blisko naszych użytkowników i pytamy ich się na bieżąco, co u nich słychać, tak, jakie mają wyzwania. I w tym momencie jest bardzo dużo wyzwań. Zrobiliśmy niedawno takie badanie wśród naszych użytkowników. Większość ludzi tak naprawdę boi się, to jest prawie 50%, 55%, więcej niż 50% i utraty pracy lub obniżki wynagrodzenia, tak? Więc jakby ten kryzys nie tylko jakby w zdrowiu publicznym, no ma bardzo duże przełożenie na ekonomię i to wywołuje lęk, a nawet strach, tak, przed tymi zmianami. Więc to, co my robimy jako Goldenline, no to staramy się jak najbardziej możemy naszymi zasobami, naszym doświadczeniem, naszą wiedzą wspomóc w przejściu tego ciężkiego czasu. No i też jakby promować taką postawę, w której byśmy spojrzeli na ten kryzys jako na szansę, tak? A wydaje się, że ten kryzys też rodzi wiele szans, tak? Na przykład przyspieszona cyfryzacja firm, tak? Na przykład to, że przechodząc na kulturę zdalną, wymaga to naprawdę nie tylko jakby zmiany technologicznej, bo ta zmiana jest dość prosta, ale przede wszystkim zmiany w kulturze pracy i w tym, jak współpracujemy. A tutaj jako organizacja mamy nadal bardzo dużo do zrobienia, a ta sytuacja wymaga od nas tego, żebyśmy bardziej zaufali naszym zespołom, żebyśmy bardziej ich wspierali, żebyśmy byli bliżej zespołów, mimo tego, że jesteśmy w realu trochę dalej, tak, gdzieś tam na łączach.
Więc patrzymy na to z jednej strony jako Goldenline na to, że jest to czas wsparcia i naszych użytkowników, i naszych klientów, którzy też przechodzą przez ciężki czas, a z drugiej strony na pokazanie tego, jaki ten czas daje szansę, jaki ten czas daje szansę, co możemy zrobić, żeby wyjść z tego ciężkiego okresu silniejszymi.
Właśnie. No właśnie i zastanawiam się też pod kątem szans i tych zmian, co widzicie na waszej platformie? Czy użytkownicy teraz zaczynają też częściej aktualizować swoje profile? Jak zachowują się użytkownicy Goldena w obecnej rzeczywistości?
Tak, no rzeczywiście uruchomiliśmy jakiś czas temu czat wspierający naszych użytkowników i mamy coraz więcej zapytań o pomoc w właśnie stworzeniu profilu zawodowego, o pomoc w zrobieniu CV, o pomoc w odnalezieniu się w nowej sytuacji, tak, po zwolnieniach. Mamy więcej ludzi, którzy odświeżają u nas profile lub zakładają nowe. Bardzo dużo mamy też uczestników w webinarach wspomagających teraz właśnie przejście na pracę zdalną. Więc jakby widzimy, że jest duża potrzeba wśród użytkowników tego, żeby odnaleźć się w tym czasie.
Jak uważasz, czy ten moment to jest też czas na to, aby podnosić swoje kwalifikacje, czy też tak naprawdę nie patrzymy na to z tego względu, że fokusujemy się tylko na tym, żeby tej pracy teraz nie stracić, bo wiem, że wy w Goldenline też pracujecie mocno nad tym, aby, i zresztą pokazujecie to, żeby dostarczać waszym użytkownikom różne kursy i zastanawiam się, jak wygląda ten aspekt.
Wiesz co, znowu są różne sytuacje, tak, bo ostatnio widziałem taki wpis gdzieś na Facebooku na temat wszystkich singli bez dzieci, które właśnie teraz mają okazję, żeby, wiesz, spędzić po prostu godziny na Udemy czy na innych platformach do nauki, po prostu zadbać o jakiś trening personalny w ciągu dnia, jest tyle możliwości teraz, czy jeszcze pójść na ileś tam koncertów online. To jest jeden aspekt i na pewno jakby wiele osób sięga po takie zasoby. Natomiast jest też bardzo dużo ludzi, dla których to jest złożenie, jakby to, że przejście na samą pracę zdalną nie jest największym wyzwaniem. Największym wyzwaniem jest to, że jest to w takim kontekście, w którym też nasze dzieci nie chodzą do szkoły, tak? Więc jakby jesteśmy w tym samym czasie w domu i musimy zapewnić sobie bardzo dużą higienę i zadbać i o dzieci, i o pracę, i o siebie jakby fizycznie, psychicznie w tym wymagającym czasie. Więc tak, no my mamy podniesiony ruch, jeżeli chodzi o kursy, natomiast Natomiast myślę, że takie były kilka fal. Pierwsza fala była taka, że tak naprawdę ludzie musieli zająć się w ogóle ustawieniem sobie trochę na nowo funkcjonowania, tak? Nawet nie trochę, ale bardzo na nowo. I tutaj bardzo dużo mamy od użytkowników właśnie zgłoszeń tego, jak bardzo wymagająca jest praca zdalna z dziećmi w domu, tak? Czy jak bardzo wymagające jest w ogóle poradzenie sobie też takim z perspektywy zdrowia psychicznego z tym wszystkim, co się dzieje, tak?
Dlatego jeszcze, Tadek, zastanawia mnie to, biorąc pod uwagę przyszłość i to, jak bardzo jej nie wiemy, ale obserwuję zmiany na GL-u i zmiany, które idą w kierunku takim, aby jeszcze bardziej skupić się wokół użytkownika, aby dać jemu jak najwięcej wartości i aby to ten użytkownik był w centrum i był wyniesiony na piedestał. Możesz więcej coś o tym powiedzieć, ponieważ jestem ciekaw, jakie masz swoje spostrzeżenia dotyczące przyszłości rekrutacji online.
Słuchaj, no to my zaczynając, ja pracuję w Goldenline od lipca zeszłego roku i wspólnie z zespołem bardzo dużo na początku poświęciliśmy czasu właśnie na odpowiedzenie sobie na pytanie, po co istniejemy, tak, jako firma. Co możemy dać użytkownikom, jaką wartość dać naszym użytkownikom, naszym klientom. I obserwując, też patrząc jakby, czerpiąc z mojego doświadczenia z branży e-commerce czy z fintechu, widzę, że jakby ogólnie świat HR jest w takiej nadal w dość wczesnej fazie cyfryzacji, tak, i dość wczesnej fazie tego, jak dużo jest technologii, tak, może i jak dużo mamy jeszcze do zrobienia. Tak. Mieliśmy taką konstatację z zespołem, że często mamy lepsze informacje na temat pralki, którą kupujemy, jest to bardziej transparentne w internecie niż na temat pracy, tak? I że też bardzo dużo czasu potrzebujemy, żeby dowiedzieć się o stanowisku, o firmie, że tu jest jeszcze bardzo, bardzo dużo do zrobienia. I powiedzieliśmy sobie, że my chcemy skrócić i ułatwić tą drogę, tak? Do tych wszystkich rzeczy, czego potrzebujemy, żeby mieć naprawdę spełnione życie zawodowe. No to było w zeszłym roku, to był zupełnie inny kontekst. Jeszcze kilka miesięcy temu, patrząc na badania, mało kto bał się z utraty pracy. Teraz, patrząc na badania, widzimy, że jest zupełnie inny kontekst, tak? To nie jest już tylko jakby lęk przed tym, że można utracić pracę. No realnie 31 marca i we wcześniejszych dniach bardzo dużo osób straciło pracę, tak? I są teraz bezrobotnymi.
Tak. W Stanach Zjednoczonych przez ten okres czasu doszło 6 milionów nowych bezrobotnych, tak, biorąc pod uwagę ostatni miesiąc w zasadzie. Także są to rekordowe dane, które są większe nawet od tych, jakie były jeszcze wcześniej, w latach 2008-2009.
Tak, no i teraz w tym kontekście jakby dla nas kluczowe, jakby dla firmy jest, żeby naprawdę być blisko użytkowników i wesprzeć też w tym ciężkim okresie, tak? Bo to myślę w ogóle jest taki też ciekawy okres, który pokaże siłę kultury naszych firm, tak? Jaką kulturę mamy w firmach, tak? Jak będziemy traktować właśnie w ciężkiej sytuacji naszych pracowników, w jaki sposób, bo to jest nieuniknione, że musimy się rozstać często, bo jest po prostu ten poziom takiej egzystencji pod tytułem poziom gotówki na koncie firm, którego się nie przeskoczy, tak? Jeszcze biorąc pod uwagę, że brakuje pomocy państwowej, tak, w tym temacie, więc musimy po prostu bardzo uważnie podchodzić też do tego tematu, ale jeżeli już dochodzi też do zwolnień, tak, czy w ogóle do ciężkiej sytuacji w firmie, to myślę, że to jest taki moment, w którym można pokazać naprawdę siłę kultury, tak, bo na różne sposoby można się rozstawać z ludźmi, na różne sposoby można zadbać o to, żeby utrzymać pracowników lub przetrwać w ogóle jako firma. I myślę, że taki ciężki czas pokazuje siłę naszych relacji, tak, wewnątrz firmy, zdrowie naszych relacji, naszą klasę, nasze podejście do pracowników. A prawda jest taka, że w erze cyfrowej to oprócz technologii, która jest oczywiście taką dominantą i źródłem rewolucji, to ludzie są tak naprawdę najważniejsi, bo oni tworzą technologię. To jakby jest taki czas, gdzie ten czynnik ludzki w erze cyfrowej jest kluczowy. Jak nałożymy ten aspekt z aspektem tego, że jest teraz kryzys, to mamy okazję jako firmy pokazać naszą ludzką twarz i rozwiązywać ciężkie rzeczy po prostu w dobry sposób, tak? W taki sposób empatyczny, z dobrą komunikacją, transparentną komunikacją. Czasem może z wyjściem do zespołu i otwarcie powiedzeniem, że nie wiem, co robić, albo jest bardzo ciężka sytuacja i jest kilka opcji, tak? Bo może musiałbym zwolnić 50% ludzi, a może jest też opcja, żebyśmy my solidarnie wszyscy wzięli obniżki pensji, żeby przetrwać, tak? Bo może jest lepiej, żebyśmy wszyscy cierpieli trochę, niż żeby ktoś musiał cierpieć bardzo. Myślę, że to jest bardzo dużo takich aspektów, które jest okazją do tego właśnie, żeby wzmocnić też kulturę firmy.
Tak, świetnie, świetnie ujęte. Zgadzam się z tym, że jest to bardzo trudny okres, który pokaże, tak jak mówiłeś, kulturę naszych firm i to, co jest istotne, to też to, abyśmy patrzyli na to, że to, jak rozstajemy się z tymi ludźmi, których musimy pożegnać, czy też to, jak podchodzimy do ludzi, którzy od nas odchodzą, jest ważne dla tych, którzy z nami zostają dalej w tej firmie, którzy dalej będą chcieli przejść z nami przez ten trudny czas. Także myślę, że to są dobre słowa na koniec. Tadku, bardzo, bardzo serdecznie Ci dziękuję za niezwykle fajną pogawędkę i miejmy nadzieję, że do zobaczenia w realu już jak najszybciej. To był piątek, 3 kwietnia. Bardzo, bardzo serdecznie dziękuję i oczywiście życzę powodzenia Tobie i całej ekipie GL-a.
Super. Dziękuję, Piotr. Wszystkiego dobrego dla całej ekipy Just Join IT i wszystkich słuchaczy Just Join IT Talks. Trzymajcie się dobrze, w zdrowiu. No i wspierajmy się w tym ciężkim czasie. Czołem, cześć, dzięki.
Cześć!